Cześć, nadal jestem na ulicy Płatniczej. Pokażę teraz jej drugą część. Latarnie, które są tu ustawione, jak już mówiłem, są tu od początku istnienia tego osiedla, ale nie były one nowe. Przywieziono je tu i zamontowano w czasie, gdy w śródmieściu Warszawy wymieniano latarnie gazowe na elektryczne. Było to związane z elektryfikacją Warszawy. Tu widać, <laughs> jak jedna nie została wygaszona o świcie. Latarnik będzie miał teraz przechlapane, jak się wszyscy dowiedzą, że jest gapą. No ale wracając do tematu, ulica Płatnicza jest jedną z pierwszych ulic na Bielanach. Mimo że została wytyczona w 1926 roku. A to dlatego, że do wybuchu I wojny światowej w tym miejscu był poligon wojsk rosyjskich. Po wojnie były to nieużytki, dlatego że są tu same piaski, a tereny były poza granicami Warszawy, więc ani rolniczo nie były atrakcyjne, ani inwestycyjnie. No i właśnie w 26 roku działacze Polskiej Partii Socjalistycznej wpadli na pomysł, żeby wybudować tu osiedle dla robotników. Założyli spółdzielnię mieszkaniową, wykupili grunty od państwa, zamówili projekt osiedla mieszkaniowego, który nazwali Zdobycz Robotnicza i tak ono nazywa się do dzisiaj. Ulica Płatnicza nazywa się tak od lat 50., bo wcześniej nazywała się Chełmżyńska, ale nie wiem, co było przyczyną zmiany nazwy. Spółdzielnia zaciągnęła kredyty i ruszyła budowa. Żeby było taniej, członkowie spółdzielni po pracy sami budowali te domy. Jak widać, były to głównie parterowe domki szeregowe, ale też i kilka bloków mieszkalnych powstało. Członkami tej spółdzielni byli głównie pracownicy zakładów zbrojeniowych Pocisk, które mieściły się na Pradze i w Rembertowie. W czasie II wojny światowej właśnie w tych zakładach w Rembertowie Niemcy stworzyli obóz jeniecki, a po wojnie NKWD obóz koncentracyjny dla żołnierzy Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych.
Na ten temat powstała ciekawa piosenka Jacka Kaczmarskiego pod tytułem Marynarka w angielską kratę. Ciekawy materiał. Ale wracając na Bielany. Budowa osiedla zaczęła się w 26 roku, a w 29 wybuchł wielki kryzys. W zakładach Pocisk z załogi liczącej ponad 4000 ludzi zostało niewiele ponad 1000. Spółdzielnia zaczęła mieć trudności ze spłatą zobowiązań, no i w końcu upadła. Zbiegło się to z tym, że w 1930 roku Bielany przyłączono do Warszawy. Tereny stały się atrakcyjne i powoli domy przejmowano na pokrycie zobowiązań spółdzielni. Trafiały na wolny rynek. Zaczęli się tu osiedlać najpierw urzędnicy, potem zamożniejsi mieszkańcy Warszawy. Z czasem osiedle rozbudowywano aż do wybuchu wojny. Dziś, jak widać, pozostał tu klimat przedwojennej Warszawy ze swoimi latarniami gazowymi. Ciekawe miejsce na spacer. Pozdrawiam i do następnego razu. Pa, pa!
Oh, the leaded window opened to move the dancing candle flame, and the first moths of summer, suicidal came. Oh, suicidal came, and the new breeze chattered in its Maybach tenderness, sending water lilies sailing as she turned to get undressed, and the long night awakened, and we soared on powdered wings, circling our tomorrows in the weary month of spring, chasing shadows slipping in the magic lantern slide, creatures of the candle on a nightlight ride, dipping and weaving, flutter through the golden needle's eye. In our haystack madness, butterflies smoking on the springtide high, on the springtide high. Life's too long, as the lemming said, as the candle burned and the moths were wet. And we'll all burn together as the wick grows higher before the candle's dead. For the leaded window opened to move the dancing candle flame, and the first moths of summer, suicidal came, oh, suicidal came to join in worship of the light that never dies. In the moment's reflection of two moths spinning in their eyes.